Witam Was, moi drodzy. Mamy 2 kwiecień, czyli czas na pikowanie pomidorów. Co to jest pikowanie? Pikowanie, czyli przesadzanie do indywidualnych pojemniczków pomidorów, które są już wyrośnięte. Jak moje wyglądają w tym roku? Są wybiegnięte. Powiecie sobie, o, głupia youtuberka, próbuje nas uczyć, a sama nie potrafi. Są takie, ponieważ ja takie pomidorki chciałam. Robię to co roku i robię to w taki właśnie sposób. Wybiegnięte pomidory, czyli wiotkie, cienka łodyga, bardzo wysokie, tylko na górze mają liście. Czy w tym momencie to jest problem? Nie, ponieważ ja właśnie tak chciałam uprawiać pomidory. Ten pierwszy raz, potem po pikowaniu oczywiście będą miały inne warunki i będą całkowicie inaczej wyglądały. Dlaczego one wybiegły? Po pierwsze, miały cieplutko, po drugie, miały mało słońca, no i miało dużo kolegów. W jednym takim opakowanku, w takiej dziurce było po 5, 6, 7 nasionek, w zależności ile tego miałam. I co robimy? Będziemy musieli je przesadzić do indywidualnego pojemniczka. I ja powiedziałam, że mi zależało na takiej właśnie sadzonce. Dlaczego? Ponieważ pomidorek jest po pierwsze prawie jak chwast, więc on zawsze rośnie, jak damy mu dobrze zjeść, on po prostu nadrobi wszystko, co miał, ewentualnie jakieś miał straty. I pomidorka trzeba sadzić jak najgłębiej, czyli po to, aby z łodygi wyrosły dodatkowe korzenie. Im więcej korzeni, tym więcej jedzonka pobierze, tym więcej będzie pobierało wody i będą większe plony i będzie fajniejsza roślinka. Ale w tym momencie to, że to jest taka cienka łodyga, niczemu nie przeszkodzi. To nie jest żaden problem. A ja, mając 45 odmian i mało parapetów, nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby każde z tych odmian było w indywidualnym pojemniczku już w tym momencie. Ale po pikowaniu każdy będzie miał swoje nowe mieszkanko z nową ziemią, z nowymi składnikami odżywczymi i one wtedy ruszą. I z łodygi wyrosną nowe korzenie, na czym nam najbardziej zależy. Właśnie po to jest pikowanie, żeby im głębiej, tym lepiej. Przy każdym przesadzaniu pomidorów zawsze pomidora im głębiej, tym lepiej. Lepiej mu urwać dwa liście z dołu i wsadzić go głębiej, niż zostawić mu tylko tyle bryły korzeniowej, bo tak nieraz robicie. Tak kupujecie taką sadzonkę i jak była posadzona, tak ją sadzicie. Nie, ją trzeba im głębiej, tym lepiej. Ja zawsze o tym mówię, ale jeszcze będę Wam o tym mówiła. Po pierwsze, jaka ziemia? Do siewu używałam takiej lepszej, droższej ziemi, ale nie jakiś tam fikuśny, nie wiadomo jaki, po prostu w ogrodniczym sobie kupiłam. Natomiast już do pikowania, kiedy ja mam około 200 sadzonek, no to wykorzystuję najprostszą, najtańszą. W tym roku padło na Biedronkę. I w Biedronce sobie kupiłam ziemię i taką będę używała. Co musimy zrobić? <laughs> Po pierwsze musimy mieć listę tych pomidorów. Ja mam 45 odmian, więc ja muszę wiedzieć dokładnie, co gdzie jest, więc trzeba listę mieć. Trzeba mieć Gdzieś mam na pewno, ale trzeba mieć marker, żeby zaznaczyć, co to była za odmiana. I trzeba mieć pojemniczek. Ziemię mamy i pojemniczek musimy sobie wybrać. Jaki pojemniczek? Pojemniczek musi być jak najgłębszy. Ja akurat używam półlitrowych pojemników do piwa. Nie po piwie, ale do piwa. Nie używałam tyle pojemników, żeby mieć. Ale to nie musi być kupne coś. Ja przy takich pojemników, jak sobie raz kupię, to używam przez 3-4 lata. Ale to może być na przykład po dużym jogurcie opakowanie. To może być obcięta butelka. To, co macie pod ręką, nie chcecie kupować, chcecie wykorzystywać, recykling robić, nie ma problemu. Róbcie to, bo to jest dobre dla środowiska. Czy robię dziurki? Nie. Ja osobiście nie robię dziurek, ponieważ taką bryłę korzeniową przelać wodą, żeby pomidor miał już źle i żeby mu było niedobrze, ciężko jest to zrobić. Ale taką bryłę korzeniową i ziemiową to łatwo jest przesuszyć. Więc ja wolę, żeby miał trochę więcej wody. Poza tym każda dziurka powoduje, że to będzie jednak na parapecie, to będzie jednak ciekło. Zawsze trochę coś wycieknie, więc ja wolę nie dawać dziurki. Troszeczkę więcej przelejecie. Wiecie, ja wolę co 2 dni podlewać, a nie codziennie. Jeżeli macie super mocne słońce, to w ciągu dnia może Wam to wysnąć naprawdę porządnie. Więc ja wolę co 2 dni, żeby nie było, no to jest jednak praca, tak? To jednak jest czas. Dobra, mamy ziemię. Mamy w czym? Czyli mamy pojemniczek i wybieramy sobie odmianę. Ja akurat wybiorę sobie odmianę Marta. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. I to zaraz Wam pokażę. To są pięknie wybiegnięte roślinki. Wiotkie, cienkie, z lichym systemem korzeniowym, no bo jak? Tyle sadzonek w takim małym pojemniczku, no musiało tak to się skończyć. Ale tu nie ma żadnego problemu. Wybieramy sobie taką sadzonkę. Ja je wszystkie będę potrzebowała, bo Marta jest cudowną odmianą, więc będę wszystkim rozdawała i wszystkie na pewno wykorzystam. I taką sadzonkę sadzimy jak najgłębiej, do samych listków. Później jak ona urośnie, jak będziemy przesadzali już do szklarni, to będziemy mogli sobie te listki oberwać i jeszcze głębiej posadzimy. Tam, gdzie łodyga będzie miała kontakt z ziemią, tam wyrosną nam nowe korzenie, na czym nam zależy. Tutaj robimy dziurkę, przykładamy. Dziurka jest za mała, trzeba jeszcze raz. Robimy głębszą dziurkę. <laughs> Dobra, przysypujemy. I można jeszcze ziemi dosypać.
O. No i co? Tak źle wygląda? Nie, dobrze wygląda. To będzie super pomidorek, który będzie dawał duże plony. Pytanie też było, czy jeszcze jesteście w stanie siać pomidory. No moi drodzy, jak nie macie już posianych pomidorów, to to jest trochę pewien problem, ponieważ powinniście je wysiać w marcu. Raz mi się zdarzyło, że 15 kwietnia siałam pomidory, ponieważ miałam jakąś taką nową odmianę, ja jestem takim freakiem odmianowym, więc skusiłam się i wyszło. Było później, bo później, ale wyszło. Jest trochę tu gorąco chyba dzisiaj. No nic. Także to taki jeszcze ostatni tydzień, kiedy jeszcze byście mogli posiać te pomidory, żeby nie było dużo opóźnione. Czy to się opłaca wszystko? Ludzie kochani, ja będę miała około 200 sadzonek. W tamtym roku, nie wiadomo jak będzie w tym roku, a w tamtym roku sadzonka kosztowała 6 zł. Więc ja tak naprawdę, wykonując dzisiejszą pracę, zarobię 1200 zł. Kto mi da taką dniówkę? No nikt. A poza tym mam 45 wyjątkowych, cudownych, wspaniałych i oryginalnych odmian, od białych, czarnych, zielonych, różnego rodzaju, czego na rynku czy w sklepach ogrodniczych no, nie uświadczycie. Także moi drodzy, jeżeli macie swoje pomidorki, to do roboty. Oczywiście taką sadzonkę podlewamy, stawiamy na parapecie, jeszcze nie do szklarni. Teraz mają przyjść, za około 5 dni mają przyjść tygodniowe mrozy i po tych mrozach skuszę się, aby je wystawić do szklarni. Ja mam taki poliwęglanową szklarnię 4-6 mm poliwęglan. Dodatkowo jeszcze agrowłókniną będę mogła je przykryć, jeżeli będzie duży mróz, i dodatkowo jeszcze będę paliła znicze, jeżeli będzie naprawdę zimno. Jeszcze nie do gruntu, bo grunt jeszcze jest zimny, one wcale w gruncie jeszcze nie chcą być, a poza tym gdyby były prawdziwe, prawdziwe, prawdziwe mrozy, wtedy mogę zawsze je do domu przenieść, żeby jednak były bezpieczne. Także na razie idą na parapet. Im więcej słońca, tym lepiej. Nie, nie, słońce ich nie sparza, nawet gdyby codziennie paliło przez tą szybę, nic im się nie stanie, jeżeli będą podlane, po prostu będą sobie ładnie rosły. Także moi drodzy, wyciągnięte sadzonki nie są w tym momencie problemem. Problemem by były, gdyby nam się wyciągnęły po raz drugi, czy jeżeli po prostu byście prędzej posiali i w tym momencie już pikujecie drugi raz, one ciągle do góry rosną, jeszcze nie możemy ich wysadzić, bo jeszcze jest za wcześnie, w złym klimacie mieszkacie, więc wtedy może pojawić się problem, bo będziecie mieli 40-50 cm sadzonki, wiotkie, długie, jak teraz je posadzić, jak je przesadzić, to znowu się uda. Tylko tak trzeba będzie troszeczkę pomęczyć. Także moi drodzy, Do roboty, do roboty, do roboty. Wiem, że niektórzy z Was oczywiście wysiali prędzej, mają lepsze warunki. Ja mieszkam na Warmii Mazurach, więc u mnie bardzo późno wszystko się rusza. Jest no prawie jak na Suwałkach, czyli dość późne mrozy i zimno ciągle, więc niektórzy już mają ładniejsze pomidorki. I super, świetnie, gratuluję. Ale jeżeli ktoś ma nawet gorsze pomidorki, to też niech się cieszy tą zabawą w ogród i tymi innymi odmianami. No i spójrzcie. Zielenizna już teraz, bawić się tym wszystkim można. Także moi drodzy, do roboty.